Cześć, witajcie, wypływamy w rejs. <laughs> A przed nami jakiś kolos. Zostawiamy za sobą port, a przed nami Bałtyk. I wpływa jakiś polferiec, zaraz zobaczymy, co to jest. A ma pomalowany dziób. Ja to już widzę, wy jeszcze tego nie widzicie, może tego nie będzie widać. Taki pomalowany dziób, na którym ma namalowanego takiego wieloryba. I co to mamy? Cracovia. Piękny, majestatyczny prom osobowo-samochodowy. Piękna Cracovia. I teraz słyszymy wspaniałą pracę potężnych diesli. Pięknie, no i żegnamy się z nim, a za chwilę miniemy już wyjście z portu i przed nami Bałtyk, także żegnam się, kochani, z wami. Do zobaczenia niebawem. Hej!